Hej, z tej strony BANKIER, no i dzisiaj jesteśmy w ostatnim odcinku z LEGO Piraci z Karaibów. No i cóż, w tym odcinku chciałem tutaj pochodzić trochę po tym porcie, ponieważ nie skończyliśmy go oglądać. Odblokowały nam się również nowe rzeczy, no i pokupywać postacie, więc pamiętajcie, żeby zostawić subika, lajka, no i co, przechodzimy już do filmu. No i tak, zacznijmy może od tej strony portu. Tutaj właśnie sobie przejdźmy, no i tak. Za bardzo chyba dużo się tutaj nie zmieniło, chociaż mamy właśnie teraz więcej klocków, to może mamy tutaj, o, monetę to właśnie. I może jednego klocka nam zabrakło, widzowie. Kurde. Nie no, widzowie, musimy to zrobić w ostatnim odcinku. Dobra, widzowie, to robimy szybko jakąś misję, żeby uzbierać tylko i wyłącznie sto procent. Eee, jakąś łatwą. Mm, mm. To może wybór no, Trybunał Braci. To może wybór Norringtona, co widzowie? Zróbmy to. Musimy pozbierać, uzbierać tylko tutaj sto procent, widzowie. Mm, sto procent kasy i już. I dostaniemy złotego blika. Ja tak? Tak, musimy sto procent uzbierać. No na spokojnie, widzowie. jeden na pięć. Aha, okej, dobry rzut, pozdro. No, ale czemu to się odbiło? Chyba, że musimy tą skrzynkę podnieść najpierw, ale dobra. Weźmy sobie Jacka. No i dobra, tutaj trzeba to zrobić. Cyk. Eee, mamy w ogóle jakąś postać, która strzela? A Will ma toporki, no tak, dobra. I kompas, ryba, skrzynka. Dobra, Will. Dobra, udało się, Will tam wpadł. No i mamy Bricka, no i tutaj trzeba będzie pochodzić i popatrzeć jeszcze. Tu, o, tutaj coś mamy. Niebieską monetę. Tutaj, cyk.
jeden na osiem. Mamy niebieską monetę. Kasa, kasa, kasa. O, no i mamy mini zestaw, no i super. Dobra, teraz tak, przechodzimy tutaj. O, no i tu są, no i tu są pieniądze, widzowie. I mini zestaw raz, dwa, trzy. A może uda się nam mini zestawy zrobić? Dobra, no teraz tutaj. E, tego bombiarza nam trzeba. Dobrze, mamy tu przejście, cyk. dwa na pięć. A tu jest takie przejście, okej. Jezu, czy ty masz podpaloną bombę po prostu? Ty jesteś silny. Proszę bardzo. A co się stanie właśnie, jakbyśmy uciekli teraz stąd? Oj. Już my podpalamy to teraz i co? To nam się załączy cutscenka po prostu od razu? Co? Nam się załączyła już uciec- ucieczka. Ale... Widzowie? O kurde. No, no udało mi się. Ale no to jakby... Co ja mam teraz zrobić? To będzie trzeba od początku zaczynać? Aha. No. E, można jakoś to zresetować? Halo? Pomocy?
Eee, widzowie. No to co ja mam zrobić? Chwila. No to nie, no to pomijamy to wszystko jeszcze raz. Chyba że zrobimy tak, widzę, że po prostu będzie jeszcze jeden odcinek z piratów. Tak, tak zróbmy, będzie łatwiej nam. Bo tak to byśmy to robili, robili i ten odcinek by miał z trzydzieści minut. Więc nie. Ja to zrobię poza nagrywaniem i dogram to po prostu. I po prostu albo dodam to w montażu, albo w następnym odcinku jeszcze to wam pokażę. Więc dobra, no to mamy tutaj to, tego nie zrobimy. O, mamy jakąś nową postać. Prawdziwy żeglarz, sto tysięcy, no coś chyba boli. Tutaj mamy te mini zestawy. Tutaj nie mamy żadnego praktycznie niestety. O! A to jest ten ksiądz, Filip. To jest ten typ. Ale ty beznadziejny jesteś, dobra, nieważne. Tu tutaj mamy coś do naprawienia, ale to testowaliśmy chyba, patrzyliśmy bardziej. A więc idziemy dalej. Tu ta typiara za sto tysięcy jest. Tak, widzę, bo tam na górę widzicie tam... O, Holender! Dobra, kupmy go. Bo mamy idealnie kasę na niego, to kupmy go. Zobaczymy, co on potrafi. No, Gobi, no! No! A on kosztuje pięćset, ja myślałem, że on kosztuje dwieście pięćdziesiąt tysięcy, jak to mordo idź. Odejdź. Teraz sobie zmieńmy widzowie na Jacka Sparrowa jednak. I teraz tak. Lecimy tutaj. Tu, gdzie mi ostatnio grę wywaliło. Tu, Jezus Maria, osiemdziesiąt cztery klocki. Tu jest zamknięte, chociaż powinno być otwarte. Ten tutaj sobie drepcze z papugą, fajnie sobie. Jest ile kasy. Chwila, czy ja mam tutaj coś? Yy, Will. O, jest tu. O, mamy kapelusz. Okej, blokowamy. O właśnie, to weźmy sobie tego może. Ile to jest?
Dobra, i co tutaj mamy? Ratunek przed upadkiem. No i o to chodzi, widzowie, to sobie go załączmy jeszcze. Szybkie kucie włączone. Włączone oddychanie przed wodą. Okej. No i co, widzowie, no to może ją jednak na sto procent zrobimy. Odblokujemy sobie tutaj coś. Co, widzowie? Myślę, że to będzie dobry plan. Tu jest czarnobrody potrzebny, żeby tam to zrobić. Tu mam beczułki. O, i mamy coś. Mamy coś, widzowie, dobrze. Dobudowujemy. Kasa wlatuje. Beczka nam jest potrzebna, beczułka. Chyba że mi znowu wywali grę, widzowie, ale mam nadzieję, że nie. Ej. Jest tam czarnobrody. Czarnobrody tam wszedł. Chwila, widzowie. Jest tu ten lamus. Dobra, musimy z nim zawalczyć. Mam nadzieję, że nie spadnie. Spadł jednak. Też pięćset tysięcy. Aj. Nie, to są krokodyle. Szybko. To jest to do znalezienia. Pistolet jest do znalezienia. To znajdźmy go sobie, widzowie. Poszukajmy go sobie. Idziemy, idziemy. O, tutaj coś dla Martiego jest. To już wiem, co będziemy, co zaraz zrobimy. Tu. Mam pistolet. Yy, dobrze, zmienimy sobie na Martiego, naszego ulubionego. Tak, dobra, wchodzimy tu. A, to tyle? No dobra, idziemy. Idziemy dalej, nieważne, idziemy dalej, widzowie. Myk, nie trafiłem. Tu jest potrzebna beczułka, nie bij! Odejdź. Dobra, wyk... Nie! Pistolet najważniejszy. Dobra, to potrzebna nam jest kolejna beczułka, to ją weźmy sobie. Trudno z tym pistoletem. Jedziemy. O nie, teraz będzie ciężko, żeby tą beczką nie spaść.
Widzowie, jeśli będę to robił naprawdę powoli, to tylko dlatego, że nie chcę tą beczką spaść. Dobra? Bo tutaj jest to potrzebne, żeby wejść dalej, pójść dalej, tak? Uwaga, uwaga, otwieramy. A tutaj co mamy? Szybkie kopanie. To też go sobie kupimy. Dobra. Myślałam, że mi grę wywali. O, kolejny kapelusz. Ska- o Jezu, dwa miliony. A to nie jest przypadkiem dom tej? Tej, tej, tej typiary, co ona kochała się w tym, w Davy Jonesie? Tutaj mamy jeszcze coś, widzowie. Jezu, ile tych... A, tutaj można sobie postacie robić. Napiszcie mi w komentarzu, jeśli będziecie chcieli, żebym jakąś postać zrobił. Dobra, nie, to na oddzielny odcinek jakoś sobie postać zlepimy. No, Marty! Marty! Marty, kurwa, obudź się! No, Marty! Marty! No! Dobra. To wysapało. Jest tutaj coś jeszcze? No, musimy Czarnobrodego sobie... Mam pewien plan, mam niecny plan, widzowie. Czy ja mógłbym sobie dodać, załóżmy edycja. Czy to jest ten jego knaga jego? Nie, to chyba nie jest. Nie, to nie, nie. Nie, do, nieważne. Myślałem, że będę mógł sobie tutaj dodać jego i nie będę musiał go kupywać, ale gra przewidziała, co będę chciał zrobić. No to chyba tyle z takich nowości, bo więcej będzie trzeba, więcej odblokujemy, jak poza nagraniem zdobędę te klocki. No i co, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy będziecie chcieli, żebym zrobił jakąś swoją... A chociaż tutaj coś jeszcze jest. Chwila, chwila, moment, widzowie, tutaj coś jeszcze jest. Zanim skończymy... No, zmień się! Zanim jeszcze skończymy ten odcinek, to tutaj to sprawdzimy. Jak mi się to po... O Jezu, kas. A, kapelusz. Dobra, nieważne. To napiszcie mi, widzowie, czy będziecie chcieli, żebym y, Piratów z Karaibów przyszedł na sto procent. Napiszcie mi, czy będziecie chcieli, żebym zrobił jakąś swoją postać w tej grze. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić subika, lajka. No i co? Trzymajcie się i cześć! Żegna się z wami Marty, tak.